Pierwsza połowa należała do gospodarzy, czego dowodem były groźne strzały z dystansu Marku Paixão. Stojący w bramce przyjezdnych Matthew Ryan nie dał się jednak zaskoczyć. Jedyną groźniejszą akcją przed przerwą goście postraszyli Śląsk w dwudziestej trzeciej minucie, kiedy strzelał Chińczyk Wang, a ten strzał zdołał zablokować Krzysztof Ostrowski. Drugie czterdzieści pięć minut lepiej rozpoczęli przyjezdni w odstępie kilku minut. Najpierw Boli Bongoli w sytuacji sam na sam z Rafałem Gikiewiczem strzelił obok słupka, a później po błędzie naszego bramkarza blisko pokonania go był Rafoliew. Po godzinie gry Sebino Plaku uderzył z dystansu i zmusił Ryana do ogromnego wysiłku. Młody australijski bramkarz nie miał szans w konfrontacji z Albańczykiem w sześćdziesiątej piątej minucie. Po doskonałym podaniu Przemysława Kaźmierczaka Plaku znalazł się z nim oko w oko i podcinką umieścił piłkę w siatce. dziesięć minut przed końcem Tom de Sutter strzelał z najbliższej odległości, jednak Gikiewicz zdołał go zatrzymać. W końcówce rezerwowy Sylwester Patejuk powinien podwyższyć na dwa do zera, ale nie opanował w szesnastce piłki.
Mogliśmy strzelić jeszcze bramki, ale trzeba cieszyć się z tego, co jest i sądzę, że przed meczem każdy brałby to w ciemno. Chociaż my wiedzieliśmy, na co nas stać, wiemy, jak potrafimy grać w piłkę i dzisiaj na pewno ten mecz nam wyszedł bardzo dobrze, byliśmy bardzo dobrze przygotowani do tego przeciwnika. To było widać na meczu i tak samo trzeba się przygotować na, na, na rewanż.
Wielu obserwatorów podkreślało, że występ przeciwko Brugi był najlepszym meczem Śląska od kilku miesięcy. Najważniejsze, że wrocławianie nie stracili u siebie bramki, to podkreślali też sami piłkarze.
To jeden z przyjemniejszych chwil na pewno tutaj spędzonych i, i sam mecz naprawdę. Gra nasza była dzisiaj obiecująca i, i gdzieś tam potwierdziła, że, że tam te spekulacje na temat, jakie jest prawdziwe oblicze tego Śląska, myślę, że dzisiaj po części już mogliśmy pokazać. Oczywiście zdarzały nam się i będą nam się zdarzały słabsze mecze i gdzieś tam pewnie te spekulacje nie, nie uciekną, ale to już jakby nie ma większego znaczenia. Chcielibyśmy kontynuować taką grę jak, jak dzisiaj i mam nadzieję, że to nam się będzie udawało.
Najważniejsze, że wrocławianie nie stracili u siebie bramki, to podkreślali też sami piłkarze.
Zero z tyłu to, to było na, na przede wszystkim e, nasz plan i to się udało. Także jeszcze strzeliliśmy do tego bramkę i na pewno zaliczka jest bardzo dobra na, na rewanż Brugi.
Piękna bramka Sebino Plaku nie była dziełem przypadku, zdradził po meczu kapitan Śląska.
Spodziewałem się, bo przed meczem jeszcze trener bramkarzy chodził z laptopem i pokazywał nam, jak się zachowuje bramkarz i że nie reaguje na, na górne piłki. To byłem pewien, że tak zrobi.
W gorszych nastrojach od piłkarzy Śląska byli zawodnicy Brugi, w tym najbardziej doświadczony, rozpoznawalny gracz tego klubu mający za sobą występy w Barcelonie i Chelsea Londyn Eidur Gudjohnsen.
Easy mistakes in uh, passing the ball.
Popełniliśmy za dużo prostych błędów, powinniśmy sobie lepiej poradzić.
We can play much better than that.
Największym problemem były porażki przy walce o tak zwane drugie piłki.
Um, we um, could pressurize a lot better, and um, uh, one of the biggest problems that we had is that uh, we didn't win many second balls, um, and we wasted a lot of energy chasing.
Później traciliśmy sporo energii, by futbolówkę odzyskać. Rywale zagrali dobrze i strzelili ładną bramkę. Musimy zapewnić naszych kibiców, że lepiej zagramy w Belgii.
Uh,
Rewanż za tydzień w Brugii. Najlepsi siłacze dźwigający sztangę wracają do hali stulecia. Mija okrągła rocznica od ostatnich tak wielkich zawodów w sporcie siłowym, które rozegrano jeszcze w niemieckim Breslau.
sto lat temu w Breslau w tysiąc dziewięćset trzynastym roku Mistrzostwa Świata w ciężkiej atletyce. Wtedy tak się to nazywało. Tam może z podnoszenia ciężarów nie było za wiele, ale takie dyscy-, dyscypliny jak przeciąganie liną, rzut odważnikiem, e, i coś tam z tego podnoszenia ciężarów naszego. Także wracamy po stu latach, hala stulecia, dwudziestego październik, jeżeli można zaprosić, zapraszam wszystkich kibiców podnoszenia ciężarów i nie tylko.
Czas upływa bardzo szybko, nie działa na korzyść organizatorów. Wrocław przejął rolę gospodarza Mistrzostw Świata od Warszawy. Wszystko musi się odbyć w ekspresowym tempie, by zdążyć na październik.
Już teraz musimy jak najwięcej właśnie z promocją, e, podnoszenia ciężarów i, i samych mistrzostw, e, ruszyć. W poniedziałek przyjeżdża prezes, mamy zarząd we Wrocławiu, e, pewne rzeczy już mamy ustalone. E, jeszcze się boksujemy, e, jak otwarcie, jak, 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 jak to ma wyglądać. Wiadomo, na wszystko są potrzebne środki, jeszcze wszystkie, e, sprawy związane ze sponsoringiem nie są, nie są dopięte. To jest potężna impreza, około pięciu milionów budżet, także tutaj s-, sporo trzeba się nachodzić, żeby takie pieniążki pozyskać. Jak wiadomo, z Urzędu Miasta i z, z Urzędu Marszałkowskiego mamy już zapewnione środki i tutaj ukłon w stronę miasta i urzędu, bo w, w, jak, w jakiś sposób możemy się czu-, czuć bezpiecznie na to, żeby te zawody się odbyły, ale chcemy zrobić je jak na najwyższym poziomie. Dlatego nam są potrzebni jeszcze sponsorzy, z którymi rozmawiamy i to są sponsorzy z Dolnego Śląska. Jeżeli będą już podpisane jakieś umowy, na pewno, e, będziemy się cieszyć i chwalić tym, że po-, osiągnęliśmy jakiś, e, sukces finansowy przy okazji organizacji.
Wystartują zawodnicy z różnych części świata. Faworyci będą jednak jak zawsze ci sami.
Cały świat przyjedzie, osiemdziesiąt państw, e, także czy, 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 czy Gańczycy, czy Urugwaj, czy, czy nie wiem, Tajlandia. Także tutaj, e, naprawdę będzie można popatrzeć na, na, na różnych zawodników z całego świata. Może niektórzy, niektórzy będą trochę mniej dźwigali, bo nie, nie, niektórzy, w niektórych państwach, e, te podnoszenie ciężarów jest na niższym poziomie, ale tutaj trzeba powiedzieć, że Chiny, Rosja, Kazachstan, Iran, e, na pewno przyjadą przygotowani, także będziemy oglądali wspaniałe przedstawienie.
Ciężko zakładać, ile medali wywalczą biało-czerwoni. Mówi się o minimum trzech krążkach. Podium jest jednak wypadkową wielu czynników, opowiada były olimpijczyk.
To jest sport, tutaj nie ma, <laughs> nie ma wróżb, także, e, jeżeli będzie zdrowie, będą zdrowi, będą dźwigać na pewno. E, Mówi się o trzech medalach, ja tutaj bym był spokojny, poczekajmy do zawodów, przyjdźmy, zobaczmy. Bartek Bąk, Adrian Zieliński, Dołęga, także to są te nazwiska, które mogą stanąć na podium.
Wrocławskie Mistrzostwa Świata odbędą się w październiku w hali Stulecia. Informacje o pozyskaniu przez Śląsk silnego skrzydłowego z Bośni i Hercegowiny podało kilka polskich i zagranicznych serwisów internetowych. Podpisanie kontraktu przez koszykarza potwierdził także Aleksandar Awlijasz, który w przeszłości był między innymi koszykarzem Śląska i Turowa Zgorzelec, a obecnie jest koszykarskim agentem. Radetić ma dwadzieścia pięć lat, mierzy dwieście trzy centymetry. Swoją przygodę z koszykówką zaczynał w serbskim zespole Bora Czeczacz, gdzie występował w latach dwa tysiące siódmy dwa tysiące dziewiąty. Następnie przeniósł się do stołecznego Żeleznika Belgrad i wystąpił w dwudziestu pięciu meczach Ligi Adriatyckiej ze średnią skutecznością pięć i pół punktu na spotkanie. Sezon dwa tysiące dziesiąty dwa tysiące jedenasty spędził w drużynie Crvenej Zvezdy Belgrad, jednak nie było to dla niego udane granie. Bośniacki koszykarz rozegrał zaledwie cztery spotkania, zdobywając łącznie trzydzieści dwa punkty. W dwa tysiące dwunastym roku zawodnik przeniósł się do szwedzkiego White Eagles Stockholm w Skandynawii. Także nie wiodło mu się jednak najlepiej, ponieważ dostał szansę gry tylko w sześciu meczach. Ostatnim klubem w jego koszykarskim C V był bośniacki K K Aleksandrowacz. Na parkiecie Radetić pojawił się zaledwie w dwóch spotkaniach. Jeśli transfer Bośniaka potwierdzą działacze Śląska Wrocław, będzie on pierwszym zagranicznym nabytkiem dolnośląskiej ekipy w letnim oknie transferowym. Finał tegorocznej edycji turnieju Beach Spartan Cup rozpocznie się i w sobotę, i niedzielę o godzinie dziewiątej na kąpielisku Morskie Oko. Jutro zostaną rozegrane finały kobiet i mężczyzn, rozstawione odpowiednio w czterech i szesnastu parach. Dzień później zawodnicy zmierzą się w finale par mieszanych. Organizatorzy przewidzieli nagrody nie tylko dla zawodników, ale również dla kibiców. Po zakończeniu zmagań pod siatką i wyborze najlepszych siatkarzy turnieju przewidziany jest bankiet, na którym i zawodnicy, i kibice będą mogli dobrze zjeść i wybawić się przy muzyce. Piknik siatkówką przez cały weekend na Morskim Oku. W sobotę swój drugi przedsezonowy mecz rozegrają piłkarki nożne A Z S-u Wrocław. Tym razem przeciwnikiem podopiecznych Jerzego Szalińskiego będzie beniaminek Ekstraligi K G H M Zagłębie Lubin. Akademiczki do tej pory rozegrały jeden mecz sparingowy z czeskim F C Ołomuniec, zakończony wygraną trzy do zera. Miedziowe z kolei mają za sobą już dwa spotkania kontrolne. Najpierw pokonały Czarnych Sosnowiec trzy do dwóch, natomiast w środę poradziły sobie z mistrzyniami Polski Unią Racibórz, wygrywając jeden do zera. W szeregach akademiczek na pewno zabraknie Moniki Koziarskiej oraz Katarzyny Gozdek, które zmagają się z poważnymi kontuzjami. Spotkanie będzie miało dodatkowy smaczek, ponieważ za niespełna miesiąc meczem tych drużyn rozpocznie się nowy sezon Ekstraligi Kobiet. Pierwszy gwizdek zabrzmi o godzinie jedenastej na stadionie przy ulicy Mianowskiego we Wrocławiu.
Sportowy weekend zakończą piłkarze Śląska Wrocław. Zespół Stanisława Lewego podejmie na Stadionie Miejskim Wisłę Kraków. W obecnym sezonie Ekstraklasy wrocławianie nie odnieśli jeszcze zwycięstwa, a na ich koncie w ligowej tabeli po dwóch kolejkach znajduje się zaledwie jeden punkt. Wisła z kolei w ostatniej kolejce ligowej pokonała na wyjeździe Koronę Kielce trzy do dwóch. W poprzednim sezonie zawodnicy Śląska wygrali na własnym obiekcie z Białą Gwiazdą trzy do zera. Spotkanie rozpocznie się punktualnie o osiemnastej na Stadionie Miejskim przy Alei Śląskiej.